Cześć, w tym materiale chciałbym zaprezentować Wam, o czym warto pamiętać podczas biegów górskich, czy to ultra, czy po prostu jakiś przebieżek w górach. Po prostu taki podstawowy zestaw, który zawsze mi towarzyszy i mogę Wam polecić. Początek, zaczynając od butów, no to jeżeli waga Wam pozwala i nie jest to długi dystans, to polecam takie z bardziej agresywnym bieżnikiem. No, oczywiście buty to kwestia preferencji, pewnie już macie jakieś swoje typy, ja mogę te polecić, bo są bardzo lekkie. Jeżeli jednak wolicie więcej amortyzacji i komfort, to na przykład model MT Cushion jest po prostu idealny. Jak widać, sporo jest tutaj tej pianki, tak? I świetnie się trzyma skał. Także to jest mój typ na jakieś dłuższe biegi typu ultra. Następnie ubranie, no to jeżeli chodzi o koszulkę, no to wiadomo, biegamy zazwyczaj z plecakiem czy kamizelką, więc warto, żeby była odporna na przetarcia i miała jakieś wstawki, które lepiej będą trzymały się plecaka, w sensie plecak nie będzie się przesuwał. No i jakieś suwak na przykład, żeby można było trochę dać oddychać ciału, prawda? Jakieś ewentualnie kieszonki z tyłu, często są dodatkiem w odzieży trailowej w Decathlonie, wszędzie, także to jest koszulka, którą mogę polecić. Jest oczywiście wariant z rękawkiem, to jak już kto woli. Tutaj jest spodenki, no to też jak Wam wygodnie, to jest opcja z kompresją w środku, więc na długie biegi jak znalazł. No i oczywiście sporo kieszeni, jeżeli Wam braknie w plecaku czy kamizelce, no to to jest dobra opcja. Jeżeli chodzi o bieliznę, bo to też oczywiście podstawa, no to nie może Wam nic obcierać, prawda, więc tutaj musi być elastyczne, rozciągliwe, oddychające. Dużo osób stawia tylko na spodenki, a jednak takie proste bokserki za 15 zł, a komfort no, bez porównania z bawełną przykładowo, tak? Teraz skarpety, no to albo takie jakieś krótkie stabilizujące, czy takie, jakie po prostu Wam jest wygodnie. Oczywiście jak najmniej bawełny, jednak żeby oddychały, no stabilizowały, to jest dość przydatne. Jeżeli jednak jest to długi bieg i przyda Wam się kompresja, no to oczywiście warto postawić na kompresję, czy to skarpety, czy zwykłe nogawki tylko do założenia. Łatwo zdjąć, łatwo założyć, no i to jest bardzo przydatne, jeżeli już łapią Was jakieś skurcze, albo naprawdę jest to długi dystans, to wtedy zakładam kompresję. No i teraz, jeżeli się robi chłodniej, no to oczywiście warto mieć rękawiczki w zapasie, czy opaskę uniwersalną. Jeżeli chodzi o jakiś wiatr, no to fajnie założyć sobie po prostu na uszy, czy nawet na szyję. Lekkie, mało zajmuje, można włożyć w kieszeń gdzie chcecie. Także to jest bardzo przydatne, jak się robi chłodniej, gdzieś można wrzucić głębiej w plecak. Jeżeli się też robi chłodniej, to kamizelka, na przykład taka składana, no praktycznie nic nie zajmuje, a naprawdę jeżeli przewiewa, no to warto zadbać o komfort. A jeżeli się robi deszczowo, to zawsze mam gdzieś na dnie kurtkę przeciwdeszczową. To jest akurat z membraną 10 000, więc jaki by bieg nie był, to tyle mi wystarcza, a no, nie zapocę się jak w zwykłej powłoce. No a jeżeli w drugą stronę przygrzewa za mocno, no to oczywiście czapka z daszkiem i warto mieć krem z filtrem.
Gadżety nam towarzyszące, czyli albo kamizelka, albo plecak. No, jeżeli krótszy dystans, to ja bym polecił kamizelkę, wtedy po prostu no jest lżej, tutaj z tyłu i tak czy jak jest kieszeń. No taka 5-litrowa, więc jakby no podstawowe rzeczy możemy tu włożyć. A z przodu się mieszczą dwa takie soft flaski półlitrowe, także jeżeli to Wam wystarczy, no to świetna opcja. Polecam tak mieć w zapasie pół litra na każdą godzinę biegu, możecie sobie jakoś to oszacować. No i ta mi bardzo odpowiada, można do niej załączyć taki kołczan, jeżeli biegacie z kijkami, no to świetna sprawa, łatwo można ten kołczan przeciągnąć na przód i sięgnąć po kijki albo schować. A jeżeli właśnie wybierzecie plecak, no to macie bukłak w zestawie. To jest dwulitrowy, to już naprawdę na długie trasy, bo jeszcze oprócz tego wchodzą te dwa soft flaski. To mówię odnośnie tego 15-litrowego plecaka, najbardziej zaawansowana opcja to już jest naprawdę na solidne biegi ultra i bardzo długie dystanse. No jak widać, kieszeni jest naprawdę multum, także wszystko tu zmieścicie. To dla najbardziej zaawansowanych. Tutaj jest opcja mniejsza, ale też na długą trasę starczy, bo jest bukłak litrowy w zestawie i też się mieszczą dwa soft flaski z przodu. Trochę mniej kieszeni, ale dalej bardzo komfortowo. A jeżeli chodzi o kijki, to również możemy sobie zamieścić tutaj przykładowo, są trzy takie mocowania, albo możemy wzdłuż, albo z tyłu, albo nawet jeżeli ktoś woli, to może zahaczyć o ten i tutaj, jeżeli wolicie mieć z przodu i wam nie ogranicza ruchów, to też fajna opcja. No a tutaj możemy sobie z tyłu tak zahaczyć i tak samo tutaj jest gumka. To jest też wygodne, ale jednak kołczan mi bardziej się sprawdza. A to jest najbardziej minimalistyczna wersja na najkrótsze trasy, wiadomo. Tylko 5 litrów pojemności, ale z tyłu tak czy jak się zmieści kurtka. W zestawie jest bukłak litrowy, a z przodu zmieścimy tylko takiego małego softflaska 150, więc to nie wiem, jakieś elektrolity można sobie wrzucić. Albo jakieś żele, tak. No to tyle, a jeżeli się robi ciemniej, to oczywiście warto mieć czołówkę. Bo ogólnie biegi ultra często startują w bardzo wczesnej porze, na przykład ja mam teraz w sobotę o 5 start, także no już jest ciemno, znaczy jeszcze jest ciemno, dlatego warto mieć taką czołóweczkę. Nie jest zbyt ciężka, bo taka jest z biegowej kolekcji, a światło jest wystarczające do biegania w zupełności. Trochę nawadniania, no to odżywianie. Oczywiście to już kto co woli, no i odnośnie tego, że się tak startuje wcześnie, to warto mieć na przykład coś tego typu jak jakieś ciastko na przykład, które możemy sobie szybko do mikrofali wstawić na minutę 10, tak jak tutaj. To jest w takiej formie, więc jakby łatwo to wziąć do bagażu podręcznego i po prostu z rana jak mamy start i nie zdążymy zrobić sobie śniadania, bo oczywiście owsianka jest dużo lepszym rozwiązaniem, czy jakieś wasze ulubione śniadanie, które dostarczy wam węglowodanów złożonych, prostych, no i trochę białka. No i to jest opcja albo właśnie cake, Albo jeszcze lżej strawny krem, to możecie po prostu od razu potem biec. Dosłownie, mi to w ogóle nie obciąża, także to jest bardzo fajne, mało zajmuje. A jeżeli chodzi o odżywianie podczas samego biegu, no to tutaj mamy wszelkiego rodzaju żele, izotoniki. Oczywiście ja mam jeden bukłak z wodą, jeden z izotonikiem. No i na przykład albo możecie taki duży izotonik sobie wziąć, tylko że to jest mało kompaktowy na zawody, ja tego używam raczej w domowych warunkach, a na wyjazd ja sobie kupuję takie opakowanie, są takie 4 saszetki. To możecie sobie po prostu wziąć saszetkę ze sobą i przygotować to na kwaterze, czy nawet w drodze, jak już jedziecie na zawody. No, bardzo proste. A jeżeli chodzi o żele, no to możecie albo taki miks, jeżeli wolicie kilka smaków mieć, bo to jest ogólnie na krótki dystans i na długi. Długi po prostu ma kofeinę i więcej witamin, ale ja mieszam je, bo wygodniej mi jest po prostu, żeby nie przedawkować tej kofeiny, bo to też ma negatywny oczywiście wpływ, a węglowodany dostarczyć, więc ja przykładowo lubię sobie wziąć trochę tych z plusem, czyli na długi dystans i trochę takich energy żeli po prostu bez plusa, one są taką mieszanką węglowodanów, dostarczą energii i tyle. Jeżeli chodzi o takie szoty magnezowe, bo macie na przykład takie skurcze, to jest świetna sprawa, po prostu akurat już z opakowania wyjąłem, bo to jest mój taki podręczny składzik. No i tutaj macie magnez z potasem, bardzo przydatne. Możecie też takie boostery zakupić. To jest taki szocik 20 gramów, więc jakby bardzo mało, lekko strawne, łatwo wchodzi, a duża porcja węgli. No, żeli to akurat smaków jest multum, także albo weźmie coś takiego, albo na przykład najbardziej neutralny ja mogę polecić, to jest po prostu cytrynowy, to się u każdego myślę sprawdzi, nie mdli przynajmniej mnie. Albo najbardziej naturalna opcja, no to owocowe żele. Świetna sprawa, naprawdę mi się mega sprawdzają. Są w trzech smakach, tam jeszcze jest samo jabłko albo banan z jabłkiem, też bardzo dobry. Jednak ten jest mój ulubiony, czerwone owoce. No przepyszny, tylko to też trochę więcej zajmuje niż takie zwykłe żele. I pamiętajcie, żeby żele popijać, więc trzeba mieć i żele, i bukłak z wodą do popicia. Także jeżeli po biegu macie jeszcze właśnie jakieś tam rezerwy do nadrobienia na pewno, no to albo carbo, przykładowo, żeby same węgle, albo jakieś proteinowe przekąski, to już co wolicie, co wam się sprawdza na innych biegach, to stosujecie, nic nowego najlepiej. A to jeszcze tak do doładowania przed startem takie shot i węgli, i trochę witamin. Pamiętajcie, żeby suplementować, jeżeli macie niedobory w diecie. A tak dla regeneracji po biegu, no to polecam też kompresyjne skarpety, świetna sprawa. Jeżeli macie miejsce w bagażu, no to warto sobie jakiegoś rollera wziąć, to jest akurat elektryczny, żeby wibracjami się wspomóc, ale jeżeli nie, to możecie jakąś zwykłą piłeczkę sobie wziąć i porolować, bardzo dobra opcja. No i wtedy polecam taki żel przykładowo do relaksu.
Warto wziąć sobie albo przed biegiem coś na przykład na rozgrzewkę, szczególnie w zimie, fajna sprawa, albo tak przeciw obtarciom zawsze warto mieć naprawdę czy w sztyfcie, czy w kremie i stopy i powiedzmy pachwiny mogą się obetrzeć, sutki, naprawdę to warto mieć, bo to może nam zepsuć cały bieg i całe przygotowania. A tak jeszcze podczas biegu na przykład możecie sobie wziąć taką jedną fiolkę soli fizjologicznej, jeżeli wam coś wpadnie w oko, warto przemyć. To już może bardziej po biegu, żeby właśnie jakieś obtarcie, jeżeli wam coś nie wyjdzie i upadniecie w biegach górskich, to jest dość ryzykowne, no to odkazić, to podstawa. No i plastry zawsze warto wrzucić sobie. Akurat to są takie napięte i to działa jak druga skóra, możecie po prostu lecieć dalej od razu. Także to was zabezpieczy przed jakimiś nieprzyjemnościami. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to warto również mieć taki koc NRC, taki dwustronny, że również chroni od zimna, jak i od ciepła, zależnie którą stroną przyłożymy do ciała. To fajnie może ochronić nas w cięższych warunkach, jak będzie jakiś mały wypadek. Albo jak jest naprawdę zimno, no to ogrzewacze do rąk, też fajna sprawa. Ogólnie to często na biegach takie rzeczy jak ten koc, czy na przykład taki kubek, są nawet wręcz wymagane w pakietach, a taki kubek też dużo nie zajmuje, spokojnie możemy go zgnieść sobie, włożyć gdzieś w jakąś kieszeń w plecaku i na punkcie odżywczym cyk, możemy sobie nalać wody. To też przydatna sprawa. A tak odnośnie odżywiania, to też ja bardzo lubię, jeszcze mogę polecić takie batony w formie żelków, bo jeżeli chodzi o takie batony musli, no to nie każdemu mogą podejść, a takie galaretki, no to nie dość, że są bardzo smaczne, no to łatwo wchodzą, nie odbijają się, no tylko to wiadomo, no sam cukier. No ale polecam.
No i to by było na tyle. Wydaje mi się, że zawarłem wszystko, co potrzeba, takie podstawy. No mi ten zestaw się bardzo sprawdza i po prostu wybieram z tego, co mi akurat najbardziej odpowiada do danego dystansu. No, sprawdźcie sami i przygotujcie swój zestaw. To do zobaczenia na trasie. Cześć!